Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie. Chciałbym Wam dzisiaj pokazać mały unboxing, a w roli głównej Microsoft Surface Pro 7. Zapraszam. Z racji tego, że dopiero w poniedziałek była oficjalna premiera tego sprzętu, no to ja chcę jak najszybciej dla Was nagrać jakiś filmik, żeby zobaczyć, co tak naprawdę, czym naprawdę jest ten Surface Pro 7, czy różni się jakoś od poprzednich wersji. No i dlatego najpierw zobaczymy sobie, co jest w środku i jak to wygląda w ogóle. Tutaj standardowo myślę, że pudełko nie różni się w zasadzie w ogóle od tych poprzednich wersji. Tak wygląda urządzenie. Jest to kolor ten srebrny platynowy. Mamy jeszcze możliwość wykupienia wersji czarnej matowej, czyli tak jak było już w Surface Pro 6, tą, którą mogliście oglądać już na moim kanale i tutaj będzie gdzieś tu będzie się wyświetlał link do tego. Ale co mamy poza samym Surface'em w pudełku? Tutaj myślę, że standardowo, tak jak już wspominałem, mała koperta z no, oczywiście z tymi wszystkimi instrukcjami i gwarancjami. I kolejne pudełko, w którym znajduje się ładowarka sieciowa. Kabel taki standardowy, nie wiem jak on się nazywa konkretnie, ale dokładnie taka sama ładowarka była w przypadku już poprzednich wersji. Możliwe, że różni się troszeczkę napięciem, parametrami ładowania, ale jeżeli chodzi o samą ładowarkę, to możecie sobie zobaczyć, że jest to dokładnie ta sama ładowarka jak w przypadku poprzednich wersji. Żeby było lepiej, to wcale nie mam samego Surface'a. Dzięki uprzejmości firmy Microsoft mogę sobie przetestować jeszcze dodatkowo do samego Surface'a taki oto zestaw akcesoriów. Jest to mianowicie myszka, bodajże ona się nazywa Arc Mouse, tak? Oczywiście wszystko w kolorze czerwonym, ponieważ jest to nowy kolor, którego jeszcze nie było. Dokładnie jest opcja czerwonego koloru, taki jak możecie obserwować tutaj. To jest taki, no moim zdaniem czerwony. I jeszcze jeden z nowych kolorów to kolor taki niebieski. Też takiego niebieskiego nie było. To jest taki blady niebieski, bym powiedział. Oczywiście Surface Pen, który rozpoznaje również te 4000, chyba 4096 punktów nacisku. Wydaje mi się, że bardzo, bardzo fajne akcesorium do Surface'a ogólnie. No nie wyobrażam sobie, żeby przy Surface'ie nie mieć tego długopisu, aczkolwiek sprzedawany jest niestety osobno i to za niemałe pieniądze. Dlatego rozważcie taki zakup. I oczywiście klawiatura Surface Type cover. I co to za klawiatura? No również to jest nowy kolor, nowe wykonanie. Nie wiem, czy poradzę sobie z otwarciem, ale chyba sobie poradzę. Oczywiście bardzo fajne wykończenie, tak jak mieliśmy okazję już, <laughs> mieliście okazję widzieć, tak jak ja miałem okazję już próbować, ponieważ korzystam na co dzień z Surface'a Pro 4 i mam tą klawiaturę. Jest to, <laughs> myślę, że najlepsza klawiatura, z jakiej w ogóle kiedykolwiek korzystałem. Naprawdę pisze się na tym genialnie. No a dodatkowo samo wykończenie, czyli to pokrycie alkantary tutaj na powierzchni pomiędzy tymi przyciskami, no po prostu coś genialnego. Nie wiem, kto na to wpadł, ale Nobla powinien za to dostać. Oczywiście świetny gładzik, który również już opisywałem wam w poprzednim filmiku. Naprawdę genialne urządzenie. Też konieczne akcesorium do zakupu, jeżeli inwestujecie w Surface Pro. Te urządzenia z serii Surface Pro. Jeszcze otworzymy sobie pozostałe akcesoria i złożę cały zestaw, żeby go odpalić zaraz. To jest bardzo skomplikowana sprawa. Aczkolwiek muszę wam powiedzieć, że w chwili obecnej testuję, tak jak pewnie widzieliście, tablet od Samsunga. I jeżeli chodzi o pisanie, bo mam przy nim rysik, jest to konkretnie Samsung Tab S6, to jeżeli chodzi o rysik, to w żadnym stopniu nie dorównuje temu urządzeniu. Kompletnie. To jest naprawdę pisanie tym, a pisanie tamtym rysikiem to jest zupełnie... Ups, coś zepsułem. Mam nadzieję, że mogłem. No, powiem wam szczerze, że kolorek ładny. Taki czerwony, na pewno będzie się rzucał w oczy. Myślę, że jest taki trochę bardziej kobiecy, ale ładny. Tutaj to tak jak było, matowa końcówka, przycisk. Oczywiście, no dokładnie wygląda to tak samo jak wyglądało. Poza tym, że kolor jest inny, to nie widzę żadnej różnicy. Póki co. No i jeszcze myszka. Myszka już otwarta. I co w środku? Z tego jeszcze nie miałem okazji korzystać, ale zawsze mnie ciekawiło, jak to działa. Ta myszka, jak możecie zobaczyć, jest płaska. I co jest fajne, to właśnie to, że ona doskonale zmieści się do torby na laptopa. Łączy się oczywiście przez Bluetootha, jak wszystkie urządzenia chyba teraz te akcesoria. Oczywiście wyciągamy sobie papierek zabezpieczający. Dwie baterie, tak jak możecie zauważyć.
Ona się teraz paruje, teraz będzie trzeba ją sparować z naszym urządzeniem, ale co fajne, to to, że ona po prostu się wygina. No i w tej postaci ona jest włączona, takiej wygiętej, natomiast gdy ją złożymy w ten sposób, no to ona powinna się wyłączyć automatycznie. Teraz się paruje, więc podejrzewam, że się nie wyłącza, nie wyłączy, ale to też sprawdzę. No i dam Wam znać, jak to funkcjonuje. Tak wyglądają te akcesoria. Jeszcze, żeby pokazać Wam cały zestaw, to bardzo szybko to wszystko zmontuję. Będziecie mieli taki górny rzut, ponieważ posiadam na razie tylko jedną kamerę, ale do wszystkiego, na wszystko jeszcze będzie czas. Tak to wygląda. Naprawdę bardzo ładnie, bardzo ładnie ta klawiatura przemawia do mnie. Aczkolwiek to jednak troszeczkę mogę się mylić, to może nie być Alcantara, bo czuję, że jest to taki bardziej takie no inne wykończenie na pewno niż w tym moim czarnym type coverze, że to tak ujmę. Ale jeżeli chodzi o tutaj o powierzchnię, to zdecydowanie piękna teczuszka. No i tak. Tak wygląda cały zestaw, który możecie sobie zakupić i nosić ze sobą, na przykład na uczelnię. Polecam gorąco, ponieważ na uczelni sprawdza się to <laughs> genialnie, ale również do pracy. Mały, 12,5 cala ekran. Jeszcze chciałem wspomnieć Wam o specyfikacji i nie wiem, czy będzie to tutaj widać, ale tutaj mam napisaną. Jest to dziesiąta generacja Intel Core i5, procesor 256 GB pamięci wbudowanej, 8 GB pamięci RAM. No i ja będę chciał zobaczyć, czy faktycznie to działa fajnie i czy to się nadaje w ogóle do zakupu. No i oczywiście, czy jest różnica pomiędzy poprzednią generacją, którą użytkuję. Na pewno te odpowiedzi pojawią się u mnie na kanale, dlatego jeżeli jesteście zainteresowani kupnem albo po prostu ciekawi Was technologia, to gorąco zapraszam do subskrypcji tego kanału. Oczywiście zadawajcie mi pytania pod tym filmem, ja postaram się na nie odpowiedzieć w trakcie tych testów, albo jak już przetestuję w recenzji. Dlatego nie zapomnijcie, tutaj subskrypcja, dzwoneczek, like i jak zwykle zapraszam na mojego Facebooka, Instagrama, no i wszędzie, gdzie mnie znajdziecie, odpowiadam praktycznie zawsze, dlatego gorąco zachęcam. Widzimy się w kolejnym odcinku i do zobaczenia. Cześć!